No i dowiemy się jutro o 12, kto zostanie selekcjonerem reprezentacji Polski. Pewnie będzie to ktoś z tej dwójki Probierz-Papszun. Ja osobiście stawiałbym na Papszuna, gdybym miał wybierać, na trenera Marka Papszuna. Mimo że broniłem kandydatury jakiś czas temu na Facebooku Michała Probierza, to uważam, że jednak Marek Papszun byłby lepszą opcją. Ale moim zdaniem bardzo dobrym wyborem, tak możemy sobie poteoretyzować, no bo to przecież tylko zabawa i tak już wiadomo, kto tym selekcjonerem będzie. Pewnie niedługo wyciekną jakieś nieoficjalne informacje i się dowiemy przed tą godziną 12 jutro. No ale takim dobrym moim zdaniem kandydatem byłby Jacek Magiera. Trochę przekonał mnie do tej kandydatury i wskazał plusy Jacka Magiery Mietek Mietczyński na swoim kanale, który mówił, że polska reprezentacja potrzebuje teraz nie takiego krzykacza, takiego zamordystę, tylko kogoś, kto jest psychologiem dla zawodników i kto dotrze do nich w taki naprawdę dogłębny sposób, a nie tylko tak powierzchownie, nie wiem, krzykiem, dyscypliną i tak dalej. Jacek Magiera takie miękkie umiejętności miałby. Rzeczywiście zgadzam się z tym, bo to, co robi teraz ze Śląskiem Wrocław, to pokazuje. Z takiej drużyny słabej potrafił zrobić no jednak solidnego ligowca w tym sezonie. No i odblokował wielu piłkarzy, którym za poprzedniego trenera nie szło, więc myślę, że on dobrze komunikowałby się z zespołem, mógłby wydobyć i to, co najlepsze z Lewandowskiego czy z Zielińskiego i dotarłby do głów tych piłkarzy. Myślę, że w taki właśnie inny sposób, tak by ich naprawdę przekonał, a nie tylko taką dyscypliną i twardą ręką. No ale pewnie wiem, że Jacek Magiera nie będzie selekcjonerem, więc to tylko takie moje sobie rozważanie luźne. No ale z dwójki tych kandydatów, którzy są w grze, czyli Papszun, Probierz, ja bym postawił na Papszuna, na Marka Papszuna. I pewnie większość z Was tak samo, chociaż wcale nie uważam, że Michał Probierz to zły kandydat. Jeśli on zostanie, to też płakał nie będę. Moim zdaniem ktokolwiek zostanie selekcjonerem, to powinniśmy trzymać za niego kciuki, bo jesteśmy w takiej dramatycznej sytuacji, że naprawdę, że po tym meczu z Wyspami Owczymi i z Mołdawią chyba jeszcze nie powinniśmy rozliczać nowego selekcjonera, dać mu czas, dajmy mu popracować i rozliczajmy za jakiś czas, nie wiem, po tych barażach chociażby. A może nawet jeszcze to będzie za wcześnie. Musimy być cierpliwi teraz i już nawet jak nie uda się awansować do tego Euro, no to już nie zwalniajmy tego selekcjonera, bo to będzie już naprawdę śmieszne. Szósty selekcjoner chyba w ciągu 5 czy 6 lat to w klubach, w większości klubów Ekstraklasy aż takiego tempa nie ma, a co dopiero w reprezentacji tak moim zdaniem nie powinno być. Tam potrzeba ciągłości i to nie mówię ja, tylko trenerzy, selekcjonerzy, którzy pracowali z reprezentacją i inni ludzie, którzy się na tym po prostu znają. Także ciekawe, ciekawe, co jutro się wydarzy o 12:00 ta transmisja konferencji prasowej i prezentacji nowego selekcjonera. Czekamy.